Okej, w 1971 roku inżynierowie ze Związku Radzieckiego wzniecili pożar w wypełnionej gazem dziurze na pustyni w Turkmenistanie, spodziewając się, że płomienie zgasną w przeciągu kilku dni. I co? I ogień pali się do dziś. Co wy na to? Witam xgrosz z tej strony, witam na kanale i to jest oczywiście w związku z tym, co wrzuciłem na Twittera ostatnio, a wrzuciłem tutaj coś o ociepleniu klimatu i o tym, co <laughs> robiłem dla ocieplenia klimatu. Oczywiście pół żartem, pół serio, nie bierzcie tego tak dosłownie, żeby wielu ludzi zbyt dosłownie bierze to, o czym piszę, ale powiem tak. Oczywiście każdy zdrowo myślący człowiek, jak widzi, nie wiem, syf rozrzucany nie wiem, po lesie, po ulicach, jakieś plastiki się walające, butelki, czy coś, na co mamy bezpośredni wpływ, to jest oczywiste, ale protestowanie lub też mówienie o totalnych głupot na temat naszych codzienności i używanie tego do dosłownie uprzykrzenia życia ludziom w momencie, kiedy dziura w Turkmenistanie czy cokolwiek tam jest, pali się od 50 ponad lat, kiedy jeden T, nie wiem, 34 odpalony na zimno wyrzuci więcej syfu w powietrze niż, nie wiem, mój samochód przez ten czas mojego użytkowania, no to to jest to, a Billa Gatesa samolot, wiecie, jeden jego przelot więcej zużyje wszystkiego niż ja przez ciągu całego mojego życia jeżdżąc tymi samochodami, no to to już jest coś, z czym ja mam problem i z czym sobie nie radzę. I dlatego właśnie, i teraz napiszcie mi w komentarzach, czy powinniśmy dalej walczyć z ociepleniem klimatu i żeby było cieplej na wtorek, środę, to może wyciągnę moją V8 z garażu i odpalę ją dzisiaj na podjeździe. Zresztą mogę wam zrobić filmik, jak wyciągam V8 i odpalam ją na podjeździe. Obok tej, co to jest, szóstka chyba. No. Więc właściwie tak, zróbcie, dajcie mi w komentarzu, czy mam wam to pokazać, jak odpalam ósemkę. Dobra, wracając do tematu i do krypto. Shortowałem ADA, shortowałem Solanę, shortowałem Ordi, shortowałem Bake, Lunę, IOTA, wszystko shortowałem. Nawet XRP shortowałem ostatnio.
I jeżeli byśmy na to popatrzyli w ten sposób, to wszystkie shorty ładnie, ładnie weszły. Wszystkie shorty ładnie weszły i powiem Wam, że tu mamy ostatnią noc, że tak jak mówiłem w moich poprzednich materiałach i zresztą napisałem to na Twitterze też, kiedy to napisałem na Twitterze? Napisałem to na Twitterze tutaj, dzisiaj rano, że od tygodnia twierdziłem, że shorty są bardziej prawdopodobne od longów, jeżeli chodzi o to, co mamy w tej chwili na rynku i tak się wydarzyło. I tutaj jest logika, którą można zauważyć i którą można, że tak powiem, dopasować do swojego tradowania, o którym często mówię. Jeżeli nie oglądaliście mojego ABC Tradera, zapraszam na moje ABC Tradera. Tam sporo mówię o tym, w jaki sposób ja do tego podchodzę. Mamy poniedziałek. Weekend to był definitywnie dzień lub 2 dni detalistów na rynku. I poniedziałek co? Pokazują nam profesjonaliści, że tak powiem, co się dzieje. Zabierają nam zyski. I to jest, i likwidują wszystkich, że tak powiem, napaleńców nieświadomych tego, co się dzieje. To jest na rynku krypto. Tutaj znowu chciałem wam coś powiedzieć, co jest bardzo ważne. Na rynku krypto, przejdźmy tutaj zresztą na ten, bo nie chciałem sobie tam zniszczyć. Oglądam tutaj, właściwie słucham tutaj wczorajszej rozmowy Alexa Jones z Muskiem, z Tate i tak dalej. Zaraz zresztą wam o tym powiem. Tradując krypto, nie tradujemy technologii, a tradujemy emocje, narrację, FOMO, FUD, przekonania, wiarę. To jest to, co tradujemy na rynku krypto. Więc dlatego mówię, że dla mnie najbardziej działa po tym wszystkim, co zauważyłem, będąc tutaj już na rynku krypto przez jakiś czas, dla mnie najbardziej działa tradowanie price action, czyli akcji cenowej i patrzenie tego, co się dzieje, ponieważ to są te wyznaczniki, przekonania, wiara, narracja, to jest to, co porusza rynkiem. I teraz technologia, owszem, ale technologia bardzo często i to, co się dzieje i to, co stoi za danym projektem, bardzo często jest przez długi czas, jeżeli naprawdę jest to w jakiś sposób zbudowane, niezrozumiałe, więc to dopiero z czasem czas weryfikuje to i udowadnia i rynek wtedy przekonuje się do tego. Ale w danym momencie to jednak emocje ruszają rynkiem. I to jest tak jak nie wiem, z obrazem impresjonisty. Gdy stoimy blisko, to tak naprawdę widzimy tylko ciapki, kropki i różnego rodzaju packi, ale robiąc kroki w tył, widzimy coraz większy obraz i wszystko zaczyna nabierać sensu. I tak też jest właściwie z tradingiem, więc owszem, wiele ludzi słucha o technologii, przekonaniach i o tym wszystkim i patrzy na cenę i totalnie nie rozumie, dlaczego w takim razie cena nie odzwierciedla tego, co tutaj zrozumieli. O, dlaczego nie odzwierciedla? Dlatego, ponieważ większość rynku jednak traduje przekonania, wiarę, narrację, emocje. I w taki sposób to wygląda. Zresztą nawet naprawdę inteligentni ludzie tego rynku, tak jak zresztą chciałem Wam tutaj pokazać Davida Schwartz, którego uważam za bardzo inteligentnego gościa i mówiłem akurat o tym wydarzeniu, o tej historii Davida, to mówiłem już chyba z 3 czy 4 lata temu, jak mówiliśmy sobie o krypto, kiedy to David ostatnio 8 grudnia wrzucił tego tweeta, przypomina nam raz jeszcze, jak to w którymś tam roku nie sprzedał 40 tysięcy Ethereum po 1 dolarze za Ethereum i kupił sobie panele słoneczne na dach. David jest absolutnie geniuszem, jeżeli chodzi o kryptotechnologicznie. Jest twórcą lub jednym z twórców XRP Ledgera choćby. Chociaż chyba XRP Ledgera to w ogóle on napisał, potem połączył z XRP i tak dalej. No ale pal licho detale. Do detali każdy może po swojemu dojść. Ale jeżeli o to chodzi, o technologię, o to, w jaki sposób to wszystko działa, absolutnie geniusz, ale jeżeli chodzi o inwestycje, jeżeli chodzi o moment, to wyczucie rynku bardzo słabe. I zresztą David o tym cały czas mówi. I to jest to, co wiele osób przychodząc na rynek krypto nie może sobie jakby zdać z tego sprawy, zrozumieć tego i totalnie popełnia błędy, które ja również popełniałem w pewnym momencie, kiedy absolutnie nie doceniłem emocji, narracji i choćby FOMO Shiby, Dogecoina czy innych takich memecoinów, które w pewnym momencie robiły nieprzeciętne wzroty do momentu, kiedy wreszcie załapałem, a to w taki sposób to tutaj działa. Czyli robisz kroki w tył, kroki w tył i nagle widzisz obraz i sobie myślisz, a to to widzę na tym obrazie. Okej. W takim razie, owszem, ja chcę mieć technologię, ja chcę być pewny tego, z czym mam do czynienia, ale jeżeli chcę, aby zamiast 1000, który mam w ręce, w tą technologię, do której jestem przekonany, Chciałbym zainwestować 100 tysięcy, to najpierw zróbmy z tego tysiąca 100 tysięcy poprzez to, że rozumiem, w jaki sposób tym tysiącem ruszyć. I to jest wszystko na ten temat. Więc technologia technologią, a logika tego rynku jest zupełnie gdzie indziej. Jeżeli w ogóle to jest logika. Inaczej, my powinniśmy używać logiki do operowania w tym rynku, nie szukając logiki w tym, co robi ten rynek. Może tak. Więc tak bym to określił, jeżeli chodzi ogólnie o rynek. A więc teraz, wracając do tego, co się wydarzyło i teraz patrząc na rynek, czy ja myślę, że to już jest koniec? Ja myślę, że pomimo tego, że tutaj to wygląda w ten sposób, to wcale nie jest jeszcze koniec tego, co się tutaj, tej korekty. Nie obstawiam tego w tej chwili, nie mam otwartych pozycji na to, ale nie przypuszczam, że jest to koniec. Czy jest to koniec wzrostów? Tym bardziej uważam, że nie jest to koniec wzrostów, ale jeżeli chciałbym złapać coś pod wzrosty, to jeszcze bym w tej chwili czekał. Tradowanie shortów na różnego rodzaju altcoinach wychodziło mi ostatnio bardzo dobrze, więc na razie z tym sobie zostanę. W ogóle, jeżeli chcecie coś więcej o moim tradingu, to macie playlistę ABC Tradera. Ja tam całą swoją logikę tego, w jaki sposób to robię, wykładam na tapet i dosłownie można to widzieć, jak zmieniało się to wręcz z czasem, kiedy począwszy od BitMEXa, przechodząc przez Binance i teraz na Bybicie. I teraz BitMEX, Binance, popatrzcie, BitMEX, Arthur Hayes. Co się stało z Arthurem Hayes? Został wrzucony na celownik, momentalnie Arthur Hayes, pyk, poszukiwany, złapany i kara. Binance, podobnie, wrzucony na celownik i co? CZ, poszukiwany, złapany, pyk, kara. A ciekawy jestem, czy Bybit nie będzie następną giełdą, która dostanie, że tak powiem, znajdzie się na celowniku Stanów. To jest bardzo ciekawe. No ale nic, my przeskakuje, a więc mam BitMEX, potem był Binance, teraz jest Bybit. No jeszcze jest MEXC, który gdzieś tam w zapasie działa. Ale o czym mówiłem? Trading. Cała logika tego i w jaki sposób dochodzę do swoich, że tak powiem, konkluzji i widzenia tego obrazu w taki, a nie inny sposób jest właśnie w ABC Tradera, więc jeżeli jesteście na Bybicie i tradujecie tutaj, to lub jeżeli chcecie tradować, no to zapraszam na moją playlistę ABC Tradera i zobaczycie, w jaki sposób to opanowuje w ten, a nie inny sposób. A wracając ogólnie do krypto, to i do tego, co mówiłem, to jest tak, patrzymy na to i wydaje nam się, ok, to w takim razie korekta, to dlaczego, skąd się nagle, pomyślimy, skąd nagle Solana ma takie wzrosty, skąd nagle, bo gdybyśmy tak zerknęli i w tamten ekosystem, ile ludzi tam oczekuje na różnego rodzaju airdropy i to sprawa, myślimy, o okej, to ma to sens, może stąd się bierze te wzrosty. Podobnie jeżeli chodzi o Cardano, czyli o ADA, skąd nagle IOTA się obudziła, tak samo moglibyśmy sobie pomyśleć, skąd się IOTA nagle obudziła. O, tam również się nagle coś tam, wiecie, jakaś pozytywna wiadomość. A więc znowu wiara, przekonania, narracja i tak dalej. I nagle mamy taki, a nie inny zwrot akcji. Więc zobaczcie, taki, a nie inny zwrot akcji. Więc to jest właśnie krypto i to jest tradowanie krypto w taki sposób wygląda. A teraz wracając do technologii i do tego długoterminowego zapatrzenia się na krypto, to jest znowu zarabiasz na tym wszystkim, co pozwala ci zarobić, czyli bierzesz tego 1000, robisz z niego ileś tam, dzięki temu wszystkiemu, że próbujesz zrozumieć przekonania, wiarę, narrację, FOMO, FUD i całe emocje związane z tym rynkiem i zostajesz z czymś, co masz przekonanie, że technologia ta zmierzona zmierzy się z czasem i zostanie doceniona przez rynek. I w ten sposób to patrzę. I wtedy zarówno krótkoterminowo, jak i długoterminowo jest się na tym rynku, że tak powiem, ustawionym i zakotwiczonym. I nie czuje się chwilowych rozczarowań z jednej czy z drugiej strony. Jak też zresztą widzę w komentarzach tutaj rozczarowania, tutaj kolega, widzę, ma większe rozczarowania Hexem niż ja, tak jakby był bardziej zapakowany w Hexa niż ja, jeżeli chodzi o to, czy też Pulse Chainem, czy czymkolwiek innym. Ale z mojej perspektywy znowu to jest kwestia weryfikacji z czasem i tego, co się wydarzy. 4 lata Hex działa bezbłędnie, nie ma w tym najmniejszego problemu. Pulse Chain, ile tam, 200 dni już jest? Pulse Chaina chyba już jest. Działa bezbłędnie, nie ma najmniejszych tam, że tak powiem, nie ma najmniejszego uszczerbku na tym protokole. Wszystko działa pięknie. Lepiej niż Solana. Lepiej niż inne systemy. Więc kwestia czasu. Kiedy rynek zweryfikuje i doceni coś, co jest absolutnie działające bezbłędnie. I wtedy wszystkie błyskotki i inny szum nie będzie miał najmniejszego znaczenia. Więc w taki sposób ja to odbieram. Czy będzie to miało odzwierciedlenie w rzeczywistości? Nie wiem. Ja jestem gotowy na to postawić i wziąć z tego albo zyski, albo konsekwencje. Więc w taki sposób na to patrzę. I niekoniecznie moim celem jest, aby ktokolwiek dokładnie robił to, co ja. Bardziej może, jeżeli w czymś orientuje się lepiej niż ja. Ja wiem, że sporo ludzi się, widzę, jak na przykład sporo ludzi się orientuje w ekosystemie tam Flare czy w innych blockchainach. Chodzi o logikę. Jeżeli ta logika idealnie pasuje i sprawdza się wszystko, to może jest coś, co ja w tej chwili nie zauważam, co może być absolutnie jeszcze większym przełomem w świecie kryptowalut i zrobić w tej hossie ruch, który jest ponadprzeciętny, gdzie na przykład ja mogę zostać, nie wiem, z czymś przeciętnym. Przeciętny ruch w hossie w krypto to jest te takie 10x, a nie przeciętny to jest, wiecie, setki x. To jest w ogóle, to jest kosmos, o czym my tutaj mówimy i jakie mamy oczekiwania wobec rynku krypto. To jest aż się w głowie nie mieści, to już dla normalnego świata. Więc tak bym na to popatrzył. A propos jeszcze Alexa, nie wiem, czy wiecie, kto to jest Alex Jones, ale jeżeli nie wiecie, kto to jest Alex Jones, o, tutaj jest mój short z XRP z wczorajszej nocy. Jeżeli nie wiecie, kto to jest Alex Jones, na pewno znacie Muska, tatę raczej też wszyscy znają, ale pokażę wam coś ciekawego. Wczoraj Musk wrzucił tweeta, gdzie pyta się, czy powinien Alex Jones po nie wiem ile tam, 4 czy iluś latach totalnego bana na Twitterze, kiedy właścicielem Twittera był jeszcze Snowflake Dorsey, to czy powinien zostać odblokowany. I zobaczcie tutaj, akurat w tej sekundzie, kiedy ten tweet się nagle pojawił mi na ekranie, to ja od razu kliknąłem tak i zobaczcie, byłem chyba pierwszym głosem, który tutaj zagłosował na to, żeby Alex Jones został odblokowany. <laughs> To tak jak niektórzy mi piszą tutaj w komentarzach pierwszy, czyli że ktoś pierwszy skomentował mój film. Takie śmieszne. No tak, tak to wygląda. A tak a propos to, no, choinki macie fajne tutaj, widzę.
Marcin ma świetną choinkę z lasu, wytargał ją. Serio, sam ją ściąłeś? To jest ciekawe. Bardzo ładna. Też piękna, ekologiczna, też piękna, ekologiczna. Jaro, tutaj piękne zdjęcie Jaro. Niesamowite. Piękna choinka, żywa z lasu, żywy elf i żywy wilk. No czego tutaj bardziej chcieć? Jedyne to jeleń tutaj sztuczny. Wszystko resztę piękne i żywe. Gratuluję. Naprawdę piękne. No, Maćka też żywa, proszę. Ekologicznie trzeba, ekologicznie. Wierzba. Żywa, ekologiczna, a proszę, wierzba. Gratuluję. Marcin też żywa. Jak śmiesz, dokładnie, jak śmiesz, proszę, zapraszam tutaj Greta. Tutaj. Zapraszam, tu na protesty. Patrz, ile miejsca jest, żeby tutaj protest zrobić. Protestuj. Razem z tą polską Gretą, co pojechała do Dubaju. Czego ona do Dubaju pojechała? Niech tu protestuje. W ogóle, wracając do tego tematu, to jest strasznie teraz temat popularny i ludzie się strasznie tym jarają. I brakuje tutaj rzeczywiście zdrowego rozsądku. Na przykład te wiatraki. Przecież o wielkość fundamentu pod wiatrak, ilość cementu, ilość stali, która będzie użyta, aby sam fundament zrobić, żeby ten wiatrak mógł stanąć, nawet po już zdemontowaniu wiatraku, co zrobić z tym, co jest w ziemi? Ja akurat mam gdzieś tam działkę w Bieszczadach, gdzie stoi jeden z bunkrów z linii Mołotowa. To powiem wam, że to jest nie do ruszenia. A wyobrażam sobie, że ten fundament pod ten wiatrak to jest jeszcze, wiecie, większy i masywniejszy, nie wiem, odlew. To jest szok. To ma być ekologiczne. Brakuje jednak tego zdrowego rozsądku. Okej, więc aby było ciepło w środę, czwartek, to zaraz wyciągam V8 na zewnątrz i odpalam silnik i funduję Wam 4-5 stopni na czwartek. Co Wy na to? No, do usłyszenia w czwartek. Nie, dzisiaj poniedziałek. Nie, no może jutro, pojutrze się na pewno usłyszymy. Na razie trzymajcie się, cześć.